Witam Was w trzeciej części fanartów z Bydgoszczy. Słuchajcie, jest już takie trochę kiepskie światło, ponieważ jest już bardzo późno, kiedy ja nagrywam te fanarty, ale chciałabym dać Wam je wszystkie właśnie w ten jeden weekend, dlatego lecimy, słuchajcie, z tym odcineczkiem. Ich nie ma dzisiaj już aż tak dużo jak ostatnio, ale nie ma na co czekać, więc przechodzimy do fanartów. I słuchajcie, pierwsze pudełeczko mam takie, ono jeszcze było owinięte wstążeczką, ale już ściągnęłam tę wstążeczkę. No i słuchajcie, tutaj mam różowy marker, tu mam jeszcze jakiś taki różowy brokacik, więc do różnych rzeczy on się może przydać. Ua, jejkuś, jak mi tu ucieka wszystko. Tu są jeszcze takie malutkie, słuchajcie, różowe gumeczki. O, coś takiego, słuchajcie, wszystko brokatowe. No i słuchajcie, jeszcze bardzo dużo naklejek, pushinów i tak dalej. Oraz tutaj są jeszcze takie em, koraliki kolorowe, może w ten sposób pokażę. Także bardzo dziękuję. I słuchajcie, mam jeszcze tutaj taką paczuszkę. Ja już ją otworzyłam, jak widać, bo ona też była sznurkiem takim owinięta. I ja pokazywałam Fibusi, co tam jest, bo tak myślałam, że będzie właśnie tam coś dla Fibi, bo zobaczcie, to też zasługuje na to, żeby pokazać z bliska, bo zobaczcie, jak tutaj e, fanka się postarała. Spójrzcie, te pudełko jest wyklejone wszystkimi zdjęciami Fibusi. To znaczy nie wiem, czy wszystkimi w ogóle ever, ale ogólnie zobaczcie, jak tego jest dużo. I nawet tutaj, <laughs> ale to jest słodkie. Wy wiecie, jak mnie kupić, słuchajcie, Fibusia wystarczy i już jest. Ja pamiętam po prostu chyba e, wszystkie, wszystkie te e, sytuacje, kiedy są właśnie te zdjęcia. Naprawdę, mega słodko. Dobrze, otwieramy i słuchajcie, mamy tutaj mysz dla Fibi. Ona jest nakręcana yy, i ona ma wersję szarą, a teraz jest różowa dla dziewczynki, więc yy, później ją rozpakuję i zobaczę, ale w sumie w tym momencie pokażę tutaj filmik, kiedy otworzyłam pierwszy raz, to tak przed nagraniem, i pokazałam jej tą myszkę, więc tutaj zobaczycie właśnie reakcję Fibi. Razy dwa takie Katarzynki, e, więc fajnie. I jeszcze mam tutaj em, list i rysunek, więc już patrzymy i czytamy list. Cześć, mam na imię Tosia. Jestem Twoją fanką od sześciu siedmiu lat. To moje pierwsze spotkanie z Tobą. Poznałam Ciebie i Wita oglądając wspólnie z moim bratem Wasze filmy, jak byliśmy mali. Miałam okazję pojawić się na Twoim kanale cztery razy i choć nie miałam żadnych szczególnych ról w odcinkach lub pojawiłam się tylko przez chwilę na ekranie, to i tak super się bawiłam przy graniu z Tobą. Uwielbiam Twoje historyjki w Robloxie. Zawsze oglądam je z przyjemnością i nie mogę się doczekać kolejnych odcinków. Czekam na kolejne z serii o trojaczkach. Pozdrowisz Tosialkę na odcinku. Pozdrowienia z Torunia. Miłego dnia, wieczoru, nocy. I tu słuchajcie, jest jeszcze Fibusia taka przyklejona, która patrzy na ten cały tekst. Bardzo, bardzo dziękuję. Piękne masz w ogóle pismo, więc pozdrawiam Tosię. Bardzo fajny list i cieszę się, że dobrze się bawiłaś podczas nagrywania właśnie odcinka. A tu mam, słuchajcie, mega giga pracę. Wow, zobaczcie. To tak jest. Wow! Oh my god! Doznałam szoku, widzowie. Bo jak ja patrzę na to z bliska, to po chwili, jak tak postawiłam kartkę, to zobaczyłam, o co tu chodzi, że to chodzi o ten wzór. Ale jak wy patrzycie z daleka, to wręcz wygląda, jakby było to haftowane. Po prostu jestem w wielkim szoku. Naprawdę. To wygląda mega. Serio. Po prostu ja jestem w wielkim szoku. Wy może wiecie, aparat tego tak nie y, oddaje, ale ja jestem po prostu w wielkim szoku. To, to naprawdę z bliska. No nie, no w sumie dobrze to w tym aparacie wygląda, ale na żywo to słuchajcie, ja mam wrażenie, gdyby to było, żeby, że są to takie kropki rozmazane. Ale jak się oddali, to, to ja nie mogę, normalnie magia. Jestem w szoku. Przepiękna rzecz. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie dostałam. Naprawdę, jestem w wielkim szoku. Zamurowało mnie. Mega piękna praca, naprawdę. I nie wiem, czy ona przypadkiem nie wyląduje na miniaturę. Przechodzimy teraz do takiej torebeczki z flamingami, więc przy okazji pozdrawiam flamingi Belli. I teraz lecimy tu. W tej paczce miałam dużo takich naklejek e, w stylu Hello Kitty oraz tutaj jest taka paczuszka dla mnie, więc otwieram. Okej, słodycz, jeden, drugi, ale słuchajcie, mam jeszcze tutaj taką bransoletkę. Dobrze. I teraz tak, jeszcze te naklejki. I Bella, Bella jest najlepsza. Taka praca. O, słodycz kolejny. I tutaj, słuchajcie, jest praca dla Vito. No, ale czuję, że tam też są słodycze. I tu, słuchajcie, była taka praca. Spójrzcie, na sztaludze. Mega słodkie. No i otwieramy, bo tutaj jest dużo rysuneczków. Dla najlepszej Kitty Belli. Tadam! Takie coś. Fibusia. Hej Bella, jestem Twoją fanką, bardzo lubię Twoje filmy, zwłaszcza te z, z sekretami. W Roblox nazywam się Olga Catnap, a w prawdziwym życiu Olga. Mam nadzieję, że mnie dodasz do przyjaciół na Roblox. Pozdrawiam, Olga. I spójrzcie, jaka piękna Phoebe tutaj powstała od Doriana. Okej. Bella i Vito, ale cudowne. Piękne, dziękuję bardzo. No i kolejna praca, Kitty Bella. Za co lubię Kitty Bella? Jest bardzo miła, ładnie się ubiera, robi super filmy, ma super sklep, jest bardzo ładna i gratuluję za jeden milion.
Coś takiego, słuchajcie. Podobna praca jak wcześniej. Dobrze. Uuu, jaka długa lista. Poczekajcie, niech to rozwinę. Kitty Bella. Za co lubię Kitty Bellę? Ma bardzo ciekawe filmy, jest bardzo zabawna, ma bardzo fajne pomysły na filmy, jest bardzo ładna, jest bardzo miła, jest bardzo fajną osobą, tworzy filmy z pasji i poprawia mi humor, jak, jak je oglądam, jak ją oglądam. I w ogóle Ciebie bardzo lubię, bo jestem Twoją fanką. Brawo za milion subskrypcji, pozdrawiam. Roblox, dodasz mnie na Roblox. I słuchajcie, patrzcie, jakie to jest wielkie, jak to jest bardzo ozdobione, ładne, mega kolorowe. Żadna strona, słuchajcie, kawałek tego wszystkiego nie jest pusty, tylko wszystko jest dopracowane, więc bardzo ładna praca. A teraz, słuchajcie, przechodzimy do takiej torby. Ja tutaj widzę słoik. I to jest słoik miłych słów. Ich jest mega dużo. <laughs> Bardzo dużo, słuchajcie. E, dobrze, tutaj mamy coś takiego od Nati. Taka malutka praca. I słuchajcie, w tej torbie też zobaczyłam małą torbę. E, a i tutaj była jeszcze sztaluga do tej pracy, słuchajcie. Ale sobie najpierw zobaczymy te tutaj fanarty. Coś takiego. Otwórz mnie. Ulala. To jest prezent dla Belluni. Ej, i tu mamy, czekajcie, bo to porwę. Tu mamy taką bransoletkę brązowo-białą. Przejdźmy dalej tutaj. Co tu jest? Kolaż dla Belli od Faniusi. I to są po prostu takie moje zdjęcia z Instagrama. Zobaczcie. Mam nadzieję, że dobrze to będzie widać. Tu mamy jakąś listę kociaków, więc bardzo proszę. Zobaczcie. I tutaj w ten sposób. Także taka lista. A dalej Bella od Faniusi i Laury. Uuu, jaka Bella. Zobaczcie, jaka Bellunia. <laughs> Już mi odbija. Dobra, przejdźmy dalej. O, jakie ciekawe. Hej Bella, to moje piąte spotkanie z Tobą i bardzo się cieszę. E, nie znalazłam lepszej dolki niż Ty. Masz złote serce, naprawdę. E, wspierasz każdego kociaka i to jest cudowne z Twojej strony. Chciałam powiedzieć, że jesteś miłą... Mm, nie mogę się rozczytać. Przekochaną osobą. Kojarzysz Faniusie, wpadniesz na syrenki, wpadniesz na flamingi. Na flamingi tak się składa, dzisiaj wpadłam, więc jeszcze na syrenki. I słuchajcie, tutaj jest taki ładny motylek po środku, więc jak się to otwiera, to motylek też się otwiera. I tutaj jest jeszcze paletka Belli. No może kiedyś, może kiedyś by się udało. O, dla Belli, od Faniusi. Zobaczcie, ja w uszach króliczych. Dalej spójrzmy. Muszę pamiętać, żeby Wejść na syrenki. Piszę to z Fanix. Jadę z nią samochodem do Bydgoszczy. Zostało nam siedemnaście minut. Mega się cieszę. Właśnie śpiewamy. Pozdrawiamy Cię, Bella. Fanix, pozdro. Kocham Cię, Bella, Faniusia i Fanix. Mam nadzieję, że dobrze to rozczytałam, ale też nie jestem pewna. I teraz słuchajcie, wróćmy do tej malutkiej torebeczki. I tutaj jest jakaś kartka dla Belli od Gabi. Te kolczyki przygotowała moja mama. Jej profil na Instagramie to gutek podłoga dwa trzy dwanaście. I słuchajcie, dostałam tym razem kolczyki własnoręcznie robione. Oh my god, handmade! Ja cię kręcę. Patrzcie na to. Oh my god, założę je sobie. Ulala, jakie ciekawe. Patrzcie. No mega ciekawe są. No takich w sklepie to ja nigdzie, słuchajcie, nie widziałam. Mega oryginalne. Bardzo ładnie, dziękuję. Bardzo, bardzo. Są przepiękne, więc dziękuję ślicznie. Tutaj, słuchajcie, jest Instagram, gdyby ktoś chciał zawitać. I ja sobie zobaczę później jeszcze, więc to tam na bok odsunę. Ehm, I to może tutaj. Dobra, teraz przejdźmy, słuchajcie, do takiej torby. Tu była taka kokardka, ona była ozdobą. Tu mam w ogóle takie ciekawe serduszka, to sobie zostawię, muszę tu ukryć, właśnie na test. Tutaj yy, ja z Fibusią. Maja, jesteś najlepsza i nie poddawaj się. Teraz od Leny i Nini, Niny dla Kitty Belli. I zobaczmy, oby tutaj nie było tak mocno to pomieszane. I teraz tak, tu jest taka Kitty Bella. Tu kolejna praca, to jest moja głowa z Minecrafta. I zobaczmy dalej. I tu jest Minecraft życie, Bella Style, Vito Shop i ja z Vito. A na drugiej kartce mamy list. Hej Bella, lubię Cię oglądać, a zwłaszcza filmy z trojaczkami. Oglądam Ciebie i Vito sześć lat, zawsze chciałam pojechać na Twoje spotkanie, ale miałam daleko. Mam rzeczy z Vito Shop. Bella, jesteś wspaniałą osobą, miłą, uprzejmą, życzliwą. Nie poddawaj się. E, gratuluję wbicia miliona. Pozdrawiam. P S. Jak nagrasz film z fanartów, to mnie pozdrowisz i pokażesz mój fanart i przeczytasz list. Pozdrawiam. I to jest, słuchajcie, od Julki. Tak mi się wydaje, słuchajcie. No jest tutaj napisane Julka, więc mam nadzieję, że um, dobrze rozumiem. A tutaj mamy jeszcze kolejny, słuchajcie, list. Możesz przeczytać na filmie. Bella, zbudowaliście mi dzieciństwo. Dziękuję. W każdej chwili, gdy było mi smutno, oglądałam Was i bardzo mnie to pocieszało. Szkoda, że Vito już nie nagrywa, lecz nadal go bardzo lubię.
E, moim zdaniem jest super. Fajnie by było, jakby wrócił. Bella, oczywiście bez Ciebie nie byłoby tak fajnych filmików, bo widać, że oboje się wspieracie. Jesteś naprawdę super i gdy zauważyłam billboard o tym, że przyjeżdżasz do Bydgoszczy, nie mogłam uwierzyć, ponieważ było od zawsze to moim marzeniem. Wiecie, że wy szybciej widzieliście te billboardy niż ja? <laughs> Ja nie wiedziałam, że w ogóle są billboardy. Czajcie to? Znaczy dostałam wcześniej takie zdjęcie, ale jakby nie wierzyłam. Myślałam, że to jakiś Photoshop czy coś, a słuchajcie, naprawdę byłam na, bil- na billboardach, po prostu masakra. Więc później jak już wyjeżdżałam z Bydgoszczy, to jeszcze natrafiłam na taki billboard i a zrobiłam zdjęcie sobie na pamiątkę. Um, Bella, jesteś super i nie przestawaj nagrywać. Choć uważam, że Twoja kariera youtubera jest już na wysokim poziomie. Mam nadzieję, że dobijemy z Tobą dziesięć milionów subskrypcji. Przeczytaj na filmie. Bella, kwiatuszek dla Ciebie. Filmie Bella Vito. Pozdrawiam, Tosia. Lecimy po dziesięć milionów subskrypcji. Ohoho, niezła sumka. Dobrze, słuchajcie, tutaj jeszcze znalazłam taki bukiecik słodyczy, więc dziękuję bardzo. No i może przejdźmy do tej wielkiej torby. Moi drodzy, w tej torbie była smycz z Eski. Był napój Chupa Chups. On jest mega słodki, wiem, bo już wcześniej y, miałam coś takiego w paczce. Mam tutaj kolejną maseczkę do twarzy, więc dziękuję bardzo, na pewno ją użyję. Mamy tutaj pracę, taką Kitty Bellę Minecraftową. Mamy tutaj jeszcze długopis, taki różowy, serduszko. No i słuchajcie, please, odpakuj na odcinku od Marysi Fanki, więc otwieramy. To słuchajcie, jest wypchane jakąś watą. Jest napisane Bella Style od Marysi Fanki Belli. Dodaj pliska, nick na Roblox. Błagam Was, nie oklejajcie, jeśli coś robicie w środku, e, coś chowacie do środka, to nie oklejajcie tej rzeczy z zewnątrz dookoła, bo miałam ogromny problem to wyciągnąć. Mega mocno się siłowałam, więc wielka prośba do Was. Słuchajcie, tutaj e, gumka do włosów trzyma tę kartkę, a tutaj jest lista kotków Belli. Zobaczcie, jaka ładna, kolorowa lista kotków Belli. A tutaj mamy coś takiego. Co to? Kanapki dostałam? <laughs> Zobaczmy. Dobrze. I teraz tak, słuchajcie, jest pompon! Ale się Fibusia ucieszy. Ma, a nie, poczekaj, bo to jest chyba dla Vito. Um, wszystkie rzeczy, które wcześniej dostałam na samym początku filmu, Wam pokazywałam, czyli te takie brokaciki, drobinki w ogóle, to tutaj są w wersji niebieskiej. Jakby co, to tego nie ukrywam. Nie, nie otwierałam. A tu jeszcze dostałam coś takiego i to mi wygląda jakby na świeczkę, ale nie jestem pewna. Dobrze, teraz może otwórzmy taką paczuszkę. Dla Kitty Belli. Kitty Bella Minecraft. List numer jeden. Cześć Bella, mam na imię Nela, jesteś moją ulubioną youtuberką. Oglądam Cię odkąd miałam cztery latka, czyli już prawie sześć lat. Spotkanie z Tobą było moim marzeniem i tak jeszcze ładnie ozdobiona praca.
Teraz jest list, ym, tutaj chyba, dodatek numer dwa. O, słuchajcie, jest bardzo dużo dodatków, ale to są takie małe elementy, które może by się nawet nadawały na jakąś bransoletkę. No, coś takiego mi przyszło do głowy. Teraz przejdźmy do listu numer trzy, czy tam torebeczki o numerze trzy. A tu mamy bransoletkę z napisem Bella, taką ładną. Słuchajcie, może przejdźmy do tej torby? Zobaczmy, co tu jest. W tej torbie się dużo dzieje, słuchajcie, zobaczcie. Jest tutaj kolejna postać z Harry'ego Pottera. Tutaj to jest chyba, nie wiem, etui na <laughs> telefon. Zobaczcie, jakie w ogóle y, pomysłowe. Tutaj mamy gumkę do włosów, jaka śmieszna w ogóle. E, tutaj mam coś takiego. A, to jest kotek. Chyba to jest kotek, słuchajcie, taki papierowy. Tu mam takiego pluszaczka. Tu mam w ogóle, ale ładne to jest. Mega ładne. Też taki pluszaczek. Tutaj mam, słuchajcie, kolejnego pluszaczka. Tutaj mam e, taką kartkę i to jest Roblox, ale to, słuchajcie, jest taka książka w ogóle. Teraz tak, okładka to Roblox, później tu jest e, chyba, że milion, nie wiem, czy subów, czy Robuxów, nie, nie wiem, o co chodzi. Tu, słuchajcie, jest kolejny rysunek, a tutaj jest taka Kitty Bella. Tu mam jeszcze, zobaczcie, opaskę. Tak wyglądam, ale słodka jest. I teraz otwórz na odcinku list. Dobrze, w takim razie otwieramy na odcinku list. I tu jest coś, co mogę pokazać, więc zaraz zobaczymy. Hej, mam na imię Blanka, jestem twoją fanką, lubię cię oglądać. Mam kuzynkę Anastazję, kuzyna Franka i brata Radka. Razem cię oglądamy. Ty jesteś pierwszą youtuberką, którą spotkałam. Możesz pokazać na odcinku. Ups, dobra. I słuchajcie, tutaj mam e, zdjęcie, ale może nie będę pokazywać, bo słuchajcie, zawsze tak jakoś mam, że nie pokazuję waszych zdjęć, więc może tym razem też nie będę. Tu w ogóle dostałam tak, um, kod Lipton Belli, zobaczcie. Jakby co, woda. Hmm. Ale ja tutaj dostałam jakby pustą butelkę i słuchajcie, ta butelka jest w ten sposób oklejona. Więc uwaga, firma Lipton, moi widzowie chcieliby bardzo, abym miała jakiś napój z Liptona swój, bo spójrzcie, oni już nawet zaprojektowali Wam, słuchajcie, butelkę, więc się zastanówcie. Ym, no, Takie coś. <laughs> I teraz tak, Kitty Bella kocham. Ojacie. I tutaj, słuchajcie, jest bardzo długa taka praca. Spójrzcie. Kotki, Love Belli, wybierz mnie, mam na imię Blanka, Vito i Bella, e, Mioja i Bolka. Nie wiem, czy dobrze doszczytuję, ale słuchajcie, taka duża praca, słuchajcie. Więc nieźle. No dobra, tutaj mamy jeszcze kolejną paczkę i kolejną paczkę. Ta już jest otwarta i zobaczmy, co tutaj jest. Słodycze, małe Seven Days, więc też słodycze. Tu Fanix, Fipcia plus Bella i taka fibusia, to też słuchajcie z Insta. Tutaj mamy jakiś mały liścik, więc zobaczmy. Jest to sklejone niestety taśmą, więc mam nadzieję, że czegoś mega ważnego nie urwę, słuchajcie. Dobra, uwaga. List dla Belli. Hejka Bella, mam na imię Marika, Fanix. Jestem Twoją fanką od trzech czterech lat i mega lubię Cię oglądać. To jest moje pierwsze spotkanie z Tobą i mega się cieszę, że mogłam na to spotkanie pojechać. Mega się stresowałam, jak się dowiedziałam, że jadę na to spotkanie. Było moje zaskoczenie. I tak w ogóle dziękuję Ci, że mogłam dołączyć do fanpage'u. Um, bez Ciebie bym nie była w żadnym fanpage'u. A tak jestem i mega się cieszę, że mogę Cię wspierać. Fanix, pozdro, pozdro Fanix. I teraz tak, od Fanix jeszcze coś tutaj jest dla Bellusi. <laughs> Jest napisane. Oh my god! Tutaj też, słuchajcie, są małe, takie drobne rzeczy. Przepiękne, różowe. Plus jeszcze tam w środku był e, pierścionek. A teraz tak, a to są tatuaże. Ulala. Miałabym sobie tatuaż, słuchajcie, zrobić. No nieźle, no nieźle. Odłożę, może bym zrobiła na jakimś filmiku czy coś. A tu jest fibusia, ale ładna. Tu jest kolejna fibusia, zobaczcie. Tutaj Choco Games, <laughs> aha, bo to jest, słuchajcie, dla Vito. Tutaj jest miłe słówka. Kochamy Cię, wpadaj na Bella Style. Jedyna najlepsza idolka. Bella jest pomocna, śliczna jesteś, Bella jest kochana. Bella najlepsza od Fanix. I różne zdjęcia Belli jako rysunek. Przepraszam, jak coś nie wyszło. Oczywiście, że wyszło. Zobaczcie, jakie piękne. Ładne, nie? Mega. Fajne są takie prace. Dobrze, zobaczmy. Piszę to z Faniusią. Idziemy samochodem do Bydgoszczy. Zostało nam około siedemdziesiąt minut do celu. Mega się cieszymy. Właśnie słuchamy Nerozumiju. Piękna piosenka. Nie wiem. Fanix, Faniusia. Tak, jesteśmy w samochodzie i to piszemy. <laughs> Nieźle. Dobra, otwórzmy kolejną rzecz i to, słuchajcie, jest lista kociaków Belli z Instagrama. Tu jeszcze.
I tu jeszcze. Dobra. Taka lista, moi drodzy. Więc teraz może y, ja otworzę kilka miłych słów. Mega pachnie w tym słoiku, słuchajcie. A później już sama sobie to przeczytam, ale bardzo dziękuję. Zawsze masz nas, kociaków. Kochamy Twoje oczy. Kocham Twoje oczy. Jesteś warta. Pamiętaj. Wspieram Cię, Bella. Jesteś piękna. Jesteś cudowna. Kocham Cię. Kocham Bellę i Phoebe. Spełniaj marzenia. Kocham Twój uśmiech. Love you. Słuchajcie, uważam też, że każdy z nas powinien sobie kiedyś zrobić taki słoik i na przykład napisać tam, co nam się w sobie podoba, za co jesteśmy sobie wdzięczni, wdzięczne. I słuchajcie, jak macie na przykład jakiś zły dzień, to sobie um, otworzyć taki słoik i po prostu, nie wiem, jedną karteczkę chociażby wyciągnąć i, i naprawdę jakąś taką refleksję mieć, więc wtedy nam się wydaje, że powinno, um, powinien się poprawić humor, a ogólnie to na to wpadłam teraz. <laughs> Ale no, ale myślę, że Wy moglibyście sobie coś takiego zrobić. Dobrze, zobaczmy. Ależ tu się dzieje dużo. Moi drodzy, posklejane fanarty, więc trochę mi się rozrywało. Codziennie wchodzę na Twój kanał i patrzę, czy nie ma nowych filmów. Codziennie są filmy. To jest, słuchajcie, od Zuzi. Bransoletka Bella Style. I słuchajcie, tutaj jest coś takiego, a tu mamy różową bransoletkę i to mi się właśnie porwało, bo było tak sklejone. Mam pytanie, czy wstawisz to na TikToka, please, i czy nagrasz Doors i tworzysz najlepsze filmy na świecie? Moja babcia Cię <laughs> ogląda. Pozdrawiam Cię serdecznie, Iga. I czy dodamy się na Robloxie? Bella. Słuchajcie, na TikToka nie wstawiam filmów z fanartów, ale słuchajcie, no Doorsy nagrywałam, filmy są codziennie, więc zapraszam. Lucky Tibelli Kaja. Hej, mam pytanie, czy wstawisz na YouTube, please? Bardzo Cię lubimy. No oczywiście, że tak, to leci na YouTube'a. Już oglądacie. Teraz tak, takie małe pudełeczko i zobaczmy, co tam się kryje. Bardzo dużo, słuchajcie, takich zielonych naklejek. Od Agaty, taka piękna, kolorowa, różowa, kolorowa praca. Tutaj w woreczku, słuchajcie, mamy bransoletkę. Ym, tutaj jakieś ozdobne papiery. A słuchajcie, tu zobaczymy. Mamy list i rysunek. Cześć Bella, mam na imię Agata, jesteś moją ulubioną youtuberką. Oglądam Cię odkąd miałam pięć lat, czyli już prawie od pięciu lat. Jest to moje pierwsze spotkanie z Tobą, było to moim największym marzeniem. I tu jest dobrze. Zobaczmy, co tutaj jest.
Coś mega długiego. Dla Belli. Pytanko do Belli. Dodasz mnie do znajomych? Fibusia, przestań. Fibi. <laughs> Narusza fanarty wasze. Odepnij bryloczek. Moim marzeniem jest pogranie z tobą w Brookhaven. Proszę dodaj mnie. Nie trzeba jakby was dodawać, żebyście grali ze mną w Brookhaven. Pytanko do Belli. Czy pozdrowisz Zuzię i Dominika na twoim filmie? Pozdrawiam serdecznie Zuzię i Dominika. Jestem fanką Belki. Jestem fanką Belli, więc to oczywiste, że oglądam wszystkie filmy Belli. Mam brata, też jest twoim fanem. I tak wygląda praca. A tu właśnie jeszcze, zobaczcie, jest taka bransoletka. Fibusia, czy mogłabyś na chwilkę się wstrzymać? I teraz otwieramy. Ja myślałam, że słuchajcie, tutaj jest niewiele fanartów <laughs> w tym odcinku, a jednak wydaje się, że będzie ich jeszcze więcej niż poprzednio. Hej, nazywam się Michalina, mam w tym roku dziewięć lat i to jest moja lista ulubionych youtuberów. Mam kilka pytań, czyli to wróci, no to znów to samo, jesteśmy po piosence, więc wiecie. E, czy będzie więcej serii z trojaczkami? No, odcinki są z trojaczkami, będą. Czy mnie pozdrowisz na odcinku? Pozdrawiam Michalinę. Czy pozdrowisz Anielę na odcinku? Pozdrawiam także Anielę. I teraz słuchajcie, mam dużo paczek i one są ponumerowane. Jedna rzecz to mega mocno pachnąca, słuchajcie, kula do kąpieli. Następnie przechodzimy tu. I tu mamy taką bardzo ładną, słuchajcie, bransoletkę. Tego nie widać na kamerze, ale bardzo ładnie ona się mieni. Kolejna rzecz, ej, zobaczcie, jakie piękne, cudne rzeczy. Nie otwiera jak na razie się tego tak źle. Tu mam, słuchajcie, widzę muszelkę, ale jednak to jest bardzo ciężko wyciągnąć, więc później się postaram zobaczyć ją tak dokładnie. A słuchajcie, tutaj jest rysunek Belli. Tu był taki pierścionek pomarańczowy czy żółty, coś takiego mniej więcej. A tutaj pierścionek niebiesko-zielony. No i słuchajcie, jeszcze trzy takie paczuszki. Ta paczka jest tak oklejona, że mam ogromny problem. Ja, słuchajcie, do szkoły już nie chodzę, więc nie mam jakby pod ręką nożyczek. Więc słuchajcie, pokażę Wam w ten sposób. Jest tutaj taka sprężyna, która oczywiście się tak rozsuwa, taka kolorowa sprężyna. Więc wielka prośba do Was, nie oklejajcie tak paczek, bo ja mam naprawdę giga problem. Jak znajdę jakieś takie miejsce nieoklejone, to naprawdę mam farta, ale jeszcze tutaj się udało otworzyć. I zobaczcie. Popy, popy. I teraz tu, oh my god, co to jest? Słuchajcie, ja naprawdę całą siłę wkładam w to, żeby to wyciągnąć. I tutaj jest coś takiego, a to w ogóle ma kilka takich wejść. Ej, ciekawe, <laughs> ciekawe bardzo. Teraz zobaczmy coś takiego. Uuu, tego się tutaj nie spodziewałam. Merci. Mus czekoladowy, jakaś inna wersja. Chyba takiego jeszcze nie jadłam, więc dziękuję bardzo. I ostatnia, moi drodzy, paczuszka fanartów z Bydgoszczy.
Mm, ulala, jak pachnąco! Tutaj taka praca, bardzo kreatywna. I tutaj mamy po prostu, słuchajcie, kule do kąpieli. Jest ich bardzo dużo, bo tu jeszcze mam takie dwie mniejsze i tutaj mam jedną gigantyczną. Oh my god! A na końcu jeszcze uchowało się takie serduszko. Więc słuchajcie, to są wszystkie fanarty. Bardzo Wam dziękuję, że w ogóle przybyliście na te spotkanie. Dziękuję Wam oczywiście też za wszystkie fanarty. Jesteście bardzo zdolni, cieszę się, jest mi naprawdę miło, że poświęciliście mi swój czas, mi na tym spotkaniu, ale też, że poświęciliście czas na zrobienie tych wszystkich rzeczy w domu. Więc bardzo, bardzo dziękuję, doceniam, mam najlepszych fanów na świecie i mam nadzieję, że będziecie też się pojawić na kolejnych spotkaniach, czy też w warsztatach organizowanych w Vito i Bella House. A ja się z Wami tymczasem żegnam i w kolejny weekend postaram się, aby pojawiły się fanarty z Szczecina i z Warszawy z Dnia Dziecka. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa!